Siemanko ludziska, jestem Paweł pięć sześć siedem, a oto trzeci odcinek z, ze skoków narciarskich dwa tysiące sześć mod PowrótMistrza. Co by się stało, gdy Robert Kubica został skoczkiem narciarskim? Dzisiaj rozegramy, no to jest klasyfikacja generalna, jeszcze turniej fiński. Rozegramy Mistrzostwo Świata Juniorów, do, dzisiaj do Kuusamo, a w przyszłym odcinku od Lahti do, do Trondheim. Tak, żeby tak zakończyć ten sezon. Wszystko jest zapisane, czas iść na Mistrzostwa Świata Juniorów, na które ja zapraszam.
Proszę Państwa, przed nami Mistrzostwa Świata Juniorów. To są zawody, które zgromadzą na pewno pod skocznią wielu kibiców. Zgromadzą na skoczni wielu skoczków, którzy są jak najlepiej przygotowani, nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Zapraszam serdecznie na Mistrzostwa Świata Juniorów. Czekamy na rozstrzygnięcia medalowe.
Dziś znajdujemy się w fińskim Lahti na normalnej skoczni, która jest częścią kompleksu narciarskiego Salpausselkä. Ten obiekt już czterokrotnie gościł najlepszych skoczków świata podczas mistrzostw w narciarstwie klasycznym. My oczywiście najbardziej pamiętamy te z roku dwa tysiące pierwszego, kiedy to po latach Adam Małysz sięgnął po mistrzostwo, pokonując między innymi niesamowitego Martina Schmitta. Na to wiatrzysko panujące pod skocznią, no ani myśli uciekać, no więc miejmy chociaż nadzieję, że będzie wiało pod narty, że to będzie plus dla zawodników. Mam... Proszę zobaczyć, jak... No powiem ci, Bartek, że jestem ciekawy tego skoku niczym najbliższych wyborów w naszym kraju.
Tutaj musimy skakać. Ale tu dwa metry na sekundę, to nie jest ciekawy wiatr.
No i wystrzelił jak z armaty na tym progu!
Ten telemark był jak Gargamel, po prostu brzydki. No oby rozsiadł się na...
czterdzieste miejsce, u Jezu.
Runda kwalifikacyjna za nami, oto pięćdziesiątka szczęśliwców, którym uda...
Jestem w konkursie, ale...
Jak to powiedział No i cyk, kolejny na belce.
Ale to nie było...
A zdrowia, szczęścia i słodyczy komentator tobie życzy.
No i co on nam zaprezentuje w tej próbie?
No, nie za ciekawy był skok. Bym prawie nie awansował to w ogóle kon-, konkursowej serii.
Aj, no i odpalił, odpalił jak ta długa zapalniczka na pierwszego listopada.
Ten telemark był jak Gargamel, po prostu brzydki.
sześćdziesiąt osiem i pół metra. Pierwsze miejsce. Czy będę w konkursie?
I tak patrzę na te... No i właśnie mogą Państwo zaobserwować tabelę po pierwszej części rywalizacji.
Jest, osiemnasty.
Trzydziestka wystartuje raz jeszcze.
Sokolenko dzisiaj, ale... No raczej nie ma szans na metalowe.
Jak można było wyczytać w me... Czeka, czeka na to zielone światełko. Troszeczkę mi tutaj przypomina samochód, który stoi na światłach.
No. Nie ma szans chyba na medal.
Trafił fantastycznie, to wykorzystałby nawet Robert Matejo. To lądowanie było jak Grzegorz Markowski.
siedemdziesiąt sześć i pół metra.
Perfekt.
Popatrzmy jeszcze raz, co ten skoczek nawywijał w powietrzu.
siedemdziesiąt sześć i pół metra. dziewiętnastki dostałem. Nie, szans nie ma na medal.
No i na belce start.
Siódme miejsce.
Przed Państwem końcowa tabela dzisiejszej rywalizacji.
Siódme miejsce. Do medalu mi zabrakło, dokładniej rzecz mówiąc, pięć i pół punkta.
No pierwszy skok trochę zepsułem, dlatego straciłem. Ale siódme miejsce, nie najgorsze. siedemset dostałem. Dobra, trening. No. Następny skok. Bischofshofen, e, Fiska Bischofshofen.
Dziś na treningu
Forma tego zawodnika.
Pomin, bo to...
No i... Runda... No.
zapraszamy tego pana na belkę startową.
Dziękuję, że pan mnie zaprosił na walkę. Zaraz oddamy bardzo dobry skok.
Aj, no i proszę, no i proszę, no wybił się niczym Koronowicz na YouTubie!
To lądowanie było jak Grzegorz Markowski.
sto jeden metrów.
Perfekt.
No i druga nota.
No i za chwilę kolejny ze śmiałków.
Trzecie miejsce.
Za nami pierwsza seria konkursowa.
Jaka chwała odjeżdża wszystkim.
Na...
Jak to, po... Jak to powiedział Krzysztof Miklas, nie będę nic mówił. Popatrzmy.
No i ruszył, a więc śmiało powiedzmy mu, powodzenia!
O Jezu. Dziękuję komentatorze.
No i wystrzelił jak z armaty na tym progu!
Ten telemark był jak Gargamel, po prostu brzydki.
osiemdziesiąt siedem i pół metru. O Jezu, jedenaste miejsce.
Jak to powiedział?
Zepsułem drugi skok.
Przed Państwem końcowa tabela dzisiejszej rywalizacji.
Ojej, spadłem w dół. Ależ tu not, ależ warunki nie były dobre. Nie były dobre. dwunaste miejsce. Mogę coś dać. Dobra, to, to damy. O, już mamy kolejny raz ta forma. No niestety. Jednak nie, nie wiem, na którym ja jestem miejscu.
Jak mo... Roz...
sześćdziesiąty ósmy, dobra, jestem dalej czwarty.
No.
No i za chwilę kolejny ze śmiałków. Mam nadzieję, że sobie nic nie zrobi.
No ja, a czemu ja mam sobie coś zrobić? pięćdziesiąty numer. Uuu.
Trafił fantastycznie, to wykorzystałby nawet Robert Mateja. Piękne lądowanie, to muszą być dwudziestki.
No dwudziestki, ciekawe gdzie. osiemdziesiąt pół punktu, trzecia nota.
Rozsiadł się na tej belce.
Za nami pierwsza seria konkursowa.
Było pięćdziesięciu trzech nawet.
Na ekranach widzimy tabelę, a do drugiej serii, jak wiemy, awansuje trzydziestu najlepszych.
No to niedużo tracę do trzeciego miejsca, dwa punkty.
Jak to...
A do swojej próby przygotowany jest już kolejny z zawodników. Aj, no i odpalił, odpalił jak ta długa zapalniczka na pierwszego listopada.
Ten telemark był jak Gargamel, po prostu brzydki. Ależ wybitna odległość!
siedemdziesiąt jeden i pół metry. Dobra, sprawdźmy noty. osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście i pół. Pierwsza nota. Oj, straciłem.
Czeka, czeka na to.
Nie, nie.
Forma tego, forma tego zawodnika.
Pierwszy skoczył.
Czeka, czeka na to zielone światło.
Będę czwartym. Tak jest, czwarte miejsce.
A oto tabela końcowa. Tak to wszystko dzisiaj wyglądało.
Ale coraz lepiej, lepiej. Siła wybicia trzeba trochę potrenować. No to jeszcze dwa konkursy. Dzisiaj zacznie turniej fiński, a przyszły, a w czwa-, a, a w dru-,
Drodzy Państwo, zapinamy pasy przed...
Chorągiewka trenera już jest w górze, a to znak, że za chwilę zobaczymy.
a w drugim odcinku skończymy cały sezon Finns Cupu.
Jak to powiedział?
Forma... Runda kwalifikacyjna za nami, oto pięć...
No, tutaj nie skakałem, no ale niektórzy dostają takie dziwne noty.
Proszę. Czeka, czeka na to zielone światełko. Troszeczkę mi tutaj przypomina samochód, który stoi na światłach.
Uwaga, tutaj jest taki dziwny rozbieg.
Trafił fantastycznie, to wykorzystałby nawet Robert Mateja.
O Jezu!
Ła, ojej, no to lądowanie, drodzy Państwo, to bieda z nędzą, niczym jak u sierotki ma...
trzydzieste pierwsze miejsce, poza drugą serię jesteśmy.
Jak? No i właśnie mogą Państwo zaobserwować tabelę po pierwszej części rywalizacji.
Zepsułem lądowanie, dlatego jestem poza konkursem.
trzydzieści.
Ko-, ko-, konkursem.
Kolejny z...
Zamówiłem tylko sto osiemdziesiąt złotych. O. No i jak widać ranking. No. No, szóste jest niedaleko mnie. Niedaleko. A zaczynam turniej chi-, chi-, y, fiński. No i ostatni dzisiaj konkurs Kuusamo. Co to płacą? A ile zostało? A nie, to będzie to. Bo zostało mi sześć konkursów, więc na początek się zamieniało. Co ja tu potrenować? Technika lądowania. Nie, no wada. Nigdy nas nie stać. Hop. Turniej fiński zaczynamy.
Dzień dobry Państwu.
Roz... Za chwilę na belce zobaczymy tego chłopaka.
A skoczmy.
Mówię chłopaka, choć to dorosły mężczyzna.
Bardzo usprawiedliwowany, bardzo poważny, bardzo serio.
Bardzo serio. Trafił fantastycznie, to wykorzystałby nawet Robert Mateja. To lądowanie było jak Grzegorz Markowski.
sto dwa metry, drug-, druga pozycja.
Na treningach poka... Roz...
I, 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 i konkurs K O.
Jak to powiedział Krzysztof Miklas, nie będę nic mówił.
O Jezu.
Popatrzmy.
Tu musiałem chyba, nie wiem, upaść. Nie wiem, co zrobić.
Trafił fantastycznie, to wykorzystałby nawet Robert Mateja. Piękne lądowanie, to muszą być dwudziestki.
sto, sto i pół metra.
Jest dobra odległość, no ale niestety.
Na belce zasiadł już kolejny zawodnik.
I druga pozycja.
No i właśnie mogą Państwo zaobserwować tabelę po pierwszej części rywalizacji.
A to nie wiem, co oni odwalają. Przeskakują skocznie sto czternaście, a ja sto i pół, jestem trzeci.
Jak
Zapraszamy tego pana na belkę startową.
O, nagle
No i ruszył!
ten ruszył.
Trafił idealnie, niczym Tomasz Sikora w tarczę. Ten telemark był jak Gargamel, po prostu brzydki.
osiemdziesiąt osiem i pół metra. Nagle spada na dwunaste miejsce.
Obejrzyjmy.
Nie wiadomo skąd.
Czeka, czeka już na znak od trenera.
Przed Państwem końcowa tabela dzisiejszej rywalizacji.
pięćdziesiąt pięć i pół punktu. No. Zdobyła jedna drużyna. E, trzydzieści, no. Z kim to ja no, z takim człowieczkiem. Nie w godzinie kłócę. No. No i teraz jestem czternasty po pierwszym dniu. No, teraz to się wypicia. No to teraz technika lotu. Zapisz. No, dziękuję wam za nagranie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to strzelcie łapkę w górę, komentarz oraz suba. Trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć!